Myślisz, że się regenerujesz, bo śpisz 8 godzin na dobę? Zła wiadomość. Sen nie zawsze oznacza dobrą regenerację. Twoje ciało codziennie zmaga się z mikrostresem fizycznym, psychicznym, chemicznym, z różnego rodzaju uszkodzeniami, które musi regenerować głównie podczas snu. Jeżeli się nie regenerujesz, nie jesteś w stanie przyjąć nowych obciążeń, nowych bodźców. Czy to jeżeli chodzi o pracę, o projekty, czy to jeżeli chodzi o trening fizyczny, bo tutaj oczywiście pod względem regeneracji wiemy bardzo dużo, że gorsza regeneracja powoduje, że mamy gorsze osiągi treningowe, ale nie jesteśmy w stanie dalej po prostu pchać naszego organizmu do coraz lepszych efektów. I tak samo gorzej radzisz sobie ze stresem. Dlatego regeneracja oczywiście jest kluczowa, a długofalowo zaburzona regeneracja na podstawie także markerów, o których będę mówił, może oczywiście prowadzić do kontuzji, infekcji, chorób różnego rodzaju, problemów zdrowotnych, najróżniejszych problemów zdrowotnych, nawet takich jak zaostrzenie problemów skórnych, czy na przykład z włosami, czy takich właśnie estetycznych, oczywiście problemów z układem pokarmowym, różnego rodzaju niedoborów, stanów zapalnych i innych problemów zdrowotnych. I tu zaczyna się biohacking, bo możesz zobaczyć, jak Twój układ nerwowy oddycha. Pierwszy wskaźnik, tętno spoczynkowe. To Twój codzienny barometr stresu. Tętno spoczynkowe to naprawdę ważny marker do codziennego pomiaru. Ja oczywiście mierzę tętno spoczynkowe Garminem i Whoopem, czyli urządzeniami, które... No Garmin jest takim urządzeniem bardziej zegarkiem treningowym, chociaż jest to urządzenie do w zasadzie wszystkiego, i do treningów, i do wiadomo, do pomiaru snu, regeneracji i różnego rodzaju takich parametrów sportowych. Niekoniecznie oczywiście dobrze mierzy on sen, ale oczywiście tętno spoczynkowe w miarę ok, bo gdy mamy tętno spoczynkowe, nie ma dużych raczej fluktuacji w tętnie, więc wtedy tę dokładność pomiaru z takiej technologii, jakiej używają, czy zegarki, czy opaski, jest zdecydowanie dokładniejsza niż w przypadku oczywiście treningów interwałowych, gdzie są duże fluktuacje w porównaniu do opasek, które mierzą impulsy właśnie z serca i mają dokładność w zasadzie na poziomie 100%, ale Whoop ma ogólnie dużo większą dokładność pomiaru właśnie tętna, nawet w porównaniu do na przykład Garmina, a szczególnie jeżeli jest noszony na bicepsie. To też taka rzecz, że ogólnie jeżeli mamy jakieś urządzenia, które można nosić na bicepsie, to dokładność pomiaru jest zwiększona. Ale tętno spoczynkowe poza przebudzeniami w nocy, koszmarami czy wstawaniem do łazienki raczej jest łatwym pomiarem do zmierzenia i przykładowo, gdy wstaję w nocy do łazienki, no to Whoop widać na wykresie te wzrosty. Na Garminie przeważnie wykres jest prosty, a wiadomo, że wstanie do pozycji pionowej bardzo mocno to tętno, no przynajmniej z tego spoczynkowego podnosi. Jeżeli chodzi o zakresy tętna spoczynkowego, co ciekawe, standardowe normy nawet mogą być od 60 do 100 i też ostatnio robiłem research do webinaru na temat urządzeń pomiarowych i tętno spoczynkowe uważane za normalne właśnie jest od 60 do 100, co dla mnie jest absolutnie, no nie mieści mi się w głowie, żeby można mieć tak wysoki zakres w ogóle i tak wysokie tętno spoczynkowe jako prawidłowe.
Dla mnie dobre tętno spoczynkowe jest poniżej 60. I tutaj też określiłbym dolną normę, bo wyniki poniżej 40, nawet 45 czasem mogą świadczyć o, no rzeczywiście u osób bardzo mocno wysportowanych to już jest przerost lewej komory serca i to nie jest taka już rzeczywiście najzdrowsza wartość, ale to jeżeli ktoś jest po prostu niesamowitym sportowcem wydolnościowym, no to wie, dlaczego takie niskie tętno ma, ale mogą to być też inne problemy, jeżeli rzeczywiście to tętno jest tak niskie, a nie jesteśmy ultra jakimiś zawodnikami wytrzymałościowymi, ale tętno powyżej 60 spoczynkowe, a już na poziomie 70, 75, 80, naprawdę po prostu w najprostszym wyjaśnieniu oznacza, że Twoje serce cały czas musi szybko pracować, nawet gdy odpoczywasz, nawet gdy śpisz. No i oczywiście tętno spoczynkowe jest w dużej mierze oznaką wytrenowania, tak jak już wspomniałem, sportowcy mają te tętno spoczynkowe często niższe, a osoby, które w ogóle nie trenują, nie dbają o siebie, mają to tętno spoczynkowe wyższe i ta gorsza fizyczna kondycja oznacza wyższe tętno spoczynkowe i gorsze zdrowie metaboliczne. I tętno spoczynkowe warto mierzyć sobie regularnie, najlepiej urządzeniem w nocy codziennie, po prostu, żeby mieć te długofalowe wykresy. Ja to patrzę na poziomie miesiąca czy na poziomie 6 miesięcy, jak te wykresy tętna spoczynkowego się zmieniają i te tętno spoczynkowe z czasem też udało mi się ładnie obniżać o kolejne jednostki pojedyncze, nawet do 52-53 uderzeń na minutę jako tętno spoczynkowe. Warto to sobie obserwować, jakie mamy trendy i jak te tętno spoczynkowe nawet z dnia na dzień się zwiększa. Jeżeli mamy tak, że przez kilka dni tętno spoczynkowe mocno się zwiększyło, a nie czujemy choroby, nie czujemy jakiejś infekcji, problemów ze zdrowiem, no nie pijemy alkoholu, nie spożywamy dużej kolacji, nie objadamy się, to może być to przetrenowanie, może być to właśnie obciążony układ nerwowy. I to może świadczyć o tym, że obciążenia treningowe są zbyt duże i należy z tym treningiem odpuścić. Ale tak samo właśnie tętno spoczynkowe z dnia na dzień może się zwiększyć, jeżeli mamy prawdopodobną infekcję, gdzie już zaczyna nas coś brać, gdzie właśnie spożywaliśmy alkohol, czy po prostu zjedliśmy dużą kolację, czy dużo tego dnia po prostu zjedliśmy, albo mieliśmy bardzo ciężki trening, to też może wpłynąć na tętno spoczynkowe, szczególnie jeżeli ten trening był wieczorny. Bardzo fajny parametr, dążmy do tego, żeby to tętno spoczynkowe było poniżej 60 i żeby się utrzymywało na w miarę stabilnym poziomie. Obserwacja tego trendu może nam powiedzieć, czy nie obciążamy się za bardzo różnego rodzaju stresem. Drugi czynnik to HRV, czyli zmienność rytmu zatokowego. To najczulszy marker równowagi pomiędzy układem współczulnym, czyli stres, reakcja walcz i uciekaj, a przywspółczulnym, czyli spokój. I HRV jest to różnica odstępów pomiędzy uderzeniami serca, to tak w skrócie opisując, czyli jeżeli mamy tętno 60 uderzeń na sekundę, to nigdy nie są te odstępy dokładnie co 1000 milisekund, tylko czasem jest to 920, potem 1080 na przykład, 940, 960, 930 i tak dalej. I te różnice odstępu pomiędzy uderzeniami serca to jest właśnie HRV.
Wyższe HRV jest związane z lepszą regeneracją, niższe z niższą. HRV nie ma ogólnych norm, chociaż HRV bardzo szybko spada wraz z wiekiem, u noworodków jest najwyższe i potem bardzo, bardzo szybko już w wieku nastoletnim spada zdecydowanie, a w wieku 60 lat jest po prostu wielokrotnie mniejsze niż u nastolatków, czy szczególnie u noworodków. I moim zdaniem bardzo ważne jest to, żeby obserwować to, żeby hamować ten spadek HRV wraz z wiekiem i to właśnie na wykresach półrocznych staram się robić, żeby te HRV długofalowo z miesiąca na miesiąc nie spadało, tylko utrzymywało się na w miarę stabilnym poziomie dla mnie, bo tak jak mówiłem, ogólnych norm dla populacji nie ma. I trzeba też powiedzieć, że to nie oznacza tego, że jeżeli ktoś ma HRV 200 milisekund, a ktoś ma 100, to jest dwa razy bardziej wydajny, dwa razy bardziej odporny na stres, dwa razy, nie wiem, lepszy układ nerwowy, dwa razy bardziej wytrenowany. Absolutnie tego to nie oznacza, tylko należy patrzeć, jak nasze trendy z czasem po prostu się zmieniają. Oczywiście trochę wyższe HRV być może jest związane z tą lepszą regeneracją i bardzo niskie wyniki HRV, bo widziałem nawet u niektórych osób średnie na poziomie 5-8 milisekund, być może nie są rzeczywiście najlepszym wynikiem, szczególnie u osób młodych i może da się w jakiś sposób poprawić. Warto o to zadbać, czy dbamy o wszystkie elementy higieny, regeneracji, zdrowia naszego, żeby te HRV poprawić i czy nie mamy na przykład jakichś chronicznych infekcji, które na to wpływają, ale długofalowy trend HRV jest tutaj bardzo istotny. No i też warto zwrócić uwagę na to, że oczywiście są różne, przede wszystkim algorytmy mierzenia HRV i HRV w Whoopie i w Garminie są minimalnie u mnie różne zawsze, chociaż trendy są zawsze takie same, czyli jeżeli mamy niskie HRV na Garminie, to zawsze też jest niskie na Whoopie, ale wartości bezwzględne są prawie zawsze trochę, niewiele, ale trochę różniące się. Whoop prawie zawsze pokazuje to HRV trochę wyższe w milisekundach, to zapewne wynika z algorytmu czy z metody mierzenia, bo może być to HRV bardziej poranne, średnionocne lub inne różne algorytmy tutaj też w to wchodzą. No i jaki ogólnie wzór jest używany do wyliczenia tego HRV. I wysokie HRV to elastyczny układ nerwowy i dobra regeneracja, a niskie HRV to różnego rodzaju stres, alkohol, przetrenowanie, nadmiar kofeiny, infekcje, przeziębienia, COVID, tego typu rzeczy bardzo mocno obniżają HRV, nawet dzień przed wystąpieniem objawów. Ale HRV należy traktować jako trend, a nie jako pojedynczy wynik. Ten pojedynczy wynik to najczęściej jest właśnie albo alkohol, późna kolacja, bardzo ciężki trening, albo ta infekcja i to rzeczywiście w tym wypadku może mieć znaczenie, bo jeżeli mieliśmy normalną higienę wieczorną, treningową, jedzeniową, nie mieliśmy jakiegoś stresu i patrzymy, że HRV jest tragiczne następnego dnia rano, to rzeczywiście może to oznaczać, że następnego dnia już będziemy chorzy, czy tego dnia na przykład będziemy chorzy, to może tak działać, ale ogólnie interesują nas raczej kilkudniowe czy tygodniowe trendy i jeżeli patrzymy, że tak jak ostatnio miałem, że przez 3 tygodnie cały czas mi HRV spadało i ten wykres po prostu pikował, pikował naprawdę, naprawdę nisko, to wiedziałem, że no akurat wtedy byłem bardzo mocno zajechany pracą, treningiem, podróżami, niewyspaniem i tak dalej.
Ale wcale nie było łatwo tego tak odwrócić. Musiałem dużo metod wprowadzić, żeby teraz rzeczywiście to HRV z powrotem wracało do moich norm, ale zajęło to dobrych kilka tygodni, bo już tydzień, dwa po tym, jak zauważyłem, że te wartości mi spadają, wprowadziłem różne protokoły, ale wcale na początku ta reakcja nie była taka szybka, żeby to HRV mi wzrastało. I HRV to jak oddech mózgu. Im spokojniejszy rytm, tym lepiej działa układ nerwowy. Trzeci wskaźnik to częstotliwość oddechu, bo regeneracja zaczyna się od sposobu, w jaki oddychasz. I to jest parametr, który od dawna mierzę znowu w Whoopie i w Garminie. Te parametry, wyniki są dosyć zbliżone i dokładność pomiarów jest ok. I oba urządzenia pokazywały mi, że te parametry są w normie, ale jakiś czas temu właśnie szukałem dużo informacji na temat regeneracji. No i dla częstotliwości oddechów też mamy określone normy i okazuje się, że częstotliwość oddechu powyżej 16 oddechów na minutę w ciągu snu regeneracji jest powiązane u osób akurat starszych, ale ze zdecydowanie zwiększonym ryzykiem śmierci z chorób sercowo-naczyniowych, tam około 40% i o ponad 10% zwiększonym ryzykiem śmierci z dowolnej przyczyny. Znowu jest to badanie na osobach starszych, ale korelacja była bardzo, bardzo wysoka i ogólnie uznaje się poza urządzeniami, tak, które tych norm nie wyciągają i które po prostu wyciągają nasze indywidualne parametry i do tego odnoszą normy. Ogólne normy właśnie są takie, że częstotliwość oddechu nie powinna przekraczać 16 oddechów na minutę podczas regeneracji i jest to parametr, który teraz dążę, żeby poprawić. Będę wprowadzał różne parametry, różne interwencje, żeby ten oddech, częstotliwość oddechu poprawić. No i to jest w ogóle parametr, o którym nie słyszałem, żeby za bardzo w Polsce ktokolwiek mówił, bo oczywiście HRV, czasem tętno spoczynkowe to są parametry, które są poruszane, ale częstotliwość oddechu, ja dopiero o tym niedawno wspomniałem, podejrzewam, że teraz różne osoby zaczną się tym interesować, także myślę, że jestem pierwszą osobą, która ten temat porusza i jest to rzecz, którą zdecydowanie warto mierzyć. I co ważne, Garmin też to mierzy, nawet najprostsze urządzenia różnego rodzaju pomiarowe będą tę częstotliwość oddechu mierzyć i masz tutaj normę prawidłową, populacyjną, która powinna występować, czyli 16 maksymalnie oddechów na minutę. I patrząc na te trzy parametry, częstotliwość oddechu, HRV i tętno spoczynkowe, jesteś w stanie dobrze ocenić, jak Twój organizm w ogóle się regeneruje, jak działa układ nerwowy, ale nawet jak działa Twój układ oddechowy, czy masz problemy z zatkanym nosem, z oddychaniem ustami, tego typu rzeczami, bo to też może wpływać oczywiście na częstotliwość oddechu. Co ważne, w ogóle teraz coraz więcej urządzeń ma wykrywanie bezdechu sennego, czy różnego rodzaju zaburzeń właśnie sennych, więc Tego typu problemy też przez urządzenia będą wykrywane. No i tego typu tematy oczywiście poruszam w różnego rodzaju swoich kursach, w różnego rodzaju i newsletterach, i informacjach na Instagramie na temat częstotliwości oddechu ostatnio pisałem. Dlatego jeżeli chcesz te informacje mieć na bieżąco, jeżeli chcesz ten temat śledzić, jeżeli chcesz mieć najnowsze informacje naukowe, to zapraszam Cię do darmowego zapisu do mojego newslettera na temat biohackingu, gdzie co tydzień wysyłam właśnie wiadomości na temat biohackingu, regeneracji, zdrowia mózgu, neurotransmiterów, badań, badań krwi, ogólnie zdrowia. Ale po zapisie, do którego masz link w opisie, otrzymasz także darmowy, trzyczęściowy kurs wideo na temat podstaw biohackingu, gdzie dowiesz się, jak zadbać o swoją regenerację, o higienę swojego mózgu i jak te parametry także mierzyć. Także zapraszam, pierwszy link w opisie. A jak interpretować wyniki? Nie patrz tylko na liczby, patrz na trendy. Jeśli HRV spada, a tętno spoczynkowe rośnie, Twój organizm nie nadąża z regeneracją. Zasada biohackera. HRV rośnie, regeneracja trwa i sportowcy wytrzymałościowi z czasem podnoszą swoje HRV. Nawet w obliczu ciężkich treningów to HRV wzrasta. Krótko po treningu się obniża, ale długofalowo to HRV się podwyższa, oczywiście jeżeli te treningi nie są zbyt mocno obciążające dla układu nerwowego. Tętno spoczynkowe spada, stres się obniża, oddech się stabilizuje, ciało wraca do homeostazy. Dane nie są po to, żeby Cię stresować. Są po to, żebyś w końcu zauważył, co naprawdę działa. A ja już dziękuję za uwagę. Jeszcze raz zapraszam do newslettera i darmowego kursu na temat biohackingu. Pierwszy link w opisie. Zrozum swoje ciało, odzyskaj energię i skupienie. Do zobaczenia za tydzień.